dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wtorek w oktawie Wielkanocy. Kolor szat, biały. Oktawa Wielkanocna. Pierwsze czytanie. Chrzest pierwszych wyznawców Chrystusa. Psalm. Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Można odmawiać sekwencję. Niech w święto radosne paschalnej ofiary. Ewangelia. Ukazanie się zmartwychwstałego Marii Magdalenie. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. W dniu Pięćdziesiątnicy Piotr mówił do Żydów. Niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca. Cóż mamy czynić, bracia? Zapytali Piotra i pozostałych apostołów. Nawróćcie się, powiedział do nich Piotr, i niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie w darze Ducha Świętego. Bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których Pan, Bóg nasz, powoła. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał, ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy przyjęli jego naukę, zostali ochrzczeni. I przyłączyło się owego dnia około trzech tysięcy dusz. Oto Słowo Boże. Psalm. Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Słowo Pana jest prawe, a każde jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna jego łaski. Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nas ogarnie Twoja łaska, według nadziei pokładanej w Tobie. Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem, płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej, niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im, zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono.
Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy, mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: Wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana, i co jej powiedział. Oto słowo Pańskie. Kochani, poranek zmartwychwstania wciąż rozbrzmiewa w sercach wiernych. Wciąż jaśnieje światłość, która przebiła się przez kamień grobu. Wciąż unoszą się w powietrzu drżące echa pierwszego Alleluja, tego, które rozdarło zasłonę śmierci i nicości, ogłaszając światu nowy porządek, porządek życia. Dzisiejsza liturgia, jak każda w oktawie Wielkanocy, przynosi nie tylko wspomnienie, ale i aktualne doświadczenie zmartwychwstania. Kościół nie celebruje tu pamiątki. On żyje realnie tą tajemnicą. Każdy dzień oktawy jest jak jeden wielki poranek Wielkanocy. Dzień bez zachodu. Dzisiejsze czytania rzucają światło na dwa aspekty tego świętego poranka, głoszenie i spotkanie. Z jednej strony, święty Piotr, napełniony Duchem Świętym, staje się głosem zmartwychwstałego. Z drugiej, Maria Magdalena, apostołka apostołów, pierwsza, która ujrzała Pana i została przez Niego posłana. Po jednej stronie mamy słowo, które przemienia serca. Po drugiej, obecność, która rozprasza mrok łez. Zatrzymajmy się najpierw przy Marii Magdalenie. Oto kobieta, która kochała do końca. Choć nie rozumiała, trwała. Choć widziała śmierć i grób, nie odeszła. Choć inni uczniowie wrócili już do siebie, ona stała i płakała. A czyż nie jest tak, że właśnie ci, którzy pozostają mimo wszystko, stają się świadkami największych cudów? Maria stoi przed pustym grobem, symbolem nieobecności, i płacze. Płacze, bo nie wie jeszcze, że Jezus nie jest nieobecny, ale inaczej obecny.
Płacze, bo szuka go w stary sposób, a tymczasem on już przychodzi w nowy sposób, jako zmartwychwstały Pan. I wtedy dzieje się coś głęboko ludzkiego i boskiego zarazem. Jezus wypowiada jej imię, Mario. Tylko tyle. A jednak w tym jednym słowie zawiera się wszystko. Ona go poznaje nie po wyglądzie, nie po dotyku, ale po tym, jak wypowiada jej imię. Po tonie głosu, po sercu, po miłości. I odpowiada mu, Rabbuni, mój nauczycielu. To spotkanie nie należy wyłącznie do przeszłości. To jest wzór i zaproszenie dla każdego z nas. Bo Jezus wciąż tak samo woła po imieniu. Nie ogólnie, nie abstrakcyjnie, ale konkretnie. Mario, Pawle, Anno, Janie, Ciebie znam, Ciebie kocham, Ciebie odkupiłem. Dla Ciebie zmartwychwstałem. Z drugiej strony widzimy świętego Piotra w dniu Pięćdziesiątnicy, pełnego ognia i mocy. Jeszcze niedawno się lękał. Jeszcze nie tak dawno zaparł się mistrza. A teraz? Teraz staje z mocą, bo wie, że Pan żyje. A kto naprawdę uwierzył w zmartwychwstałego, ten nie może milczeć. Dlatego Piotr mówi do Żydów, tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. To nie są słowa łagodne. To nie jest mowa kompromisowa. To jest słowo prawdy. A prawda, jak miecz, przeszywa serca, przejęli się do głębi serca, mówi święty Łukasz. To nie były tylko emocje. To było poruszenie sumienia. I pytanie, cóż mamy czynić? Które jest najpiękniejszym owocem każdej autentycznej konfrontacji z Ewangelią. Bo jeśli naprawdę spotykam Jezusa, nie mogę pozostać obojętny. Piotr odpowiada jasno, nawróćcie się i niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, a otrzymacie w darze Ducha Świętego. Oto schemat prawdziwego nawrócenia: skrucha, wiara, chrzest, nowe życie w Duchu Świętym. I jakby tego było mało, dodaje, ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. A czyż te słowa nie są dziś jeszcze bardziej aktualne? W świecie, który odwraca się plecami do Boga, który celebruje grzech, a czyni wstydem wierność Ewangelii, my również musimy ratować się, uciekając do Chrystusa. Tego dnia, mówi nam Pismo, przyłączyło się około trzech tysięcy dusz. Trzy tysiące ludzi przeszło ze śmierci do życia. Trzy tysiące ludzkich historii zostało zanurzonych w wodzie chrztu, aby narodzić się w łasce. To nie była tylko emocjonalna chwila. To była duchowa rewolucja. I taka rewolucja musi dokonać się również dziś, w nas, w naszych parafiach, w naszych rodzinach, w całej Polsce.
Dziś więc, w blasku pustego grobu, wołam razem z Marią Magdaleną: widziałam Pana. I to nie jest literacki zwrot, ale rzeczywistość duchowa. Bo Pan naprawdę żyje. I nie tylko żyje, ale przychodzi. Przychodzi do nas w Eucharystii, przychodzi w sakramentach, przychodzi w Kościele, przychodzi w naszych braciach i siostrach, przychodzi w chwili modlitwy i w ciszy poranka. Czy rozpoznajemy Go, gdy woła nas po imieniu? Czy odpowiadamy Mu, Rabbuni? Czy pozwalamy, by przemieniała nas Jego obecność? Czy chcemy, jak Piotr, głosić zmartwychwstanie Jezusa bez kompromisu? Czy w naszych sercach rozbrzmiewa pytanie, cóż mamy czynić? Dziś Jezus mówi, nie zatrzymuj mnie. Nie mówi dlatego, że nie chce być z nami, ale dlatego, że musi iść dalej, do Ojca. A my mamy iść za Nim. Już nie szukając Go w grobie, ale spotykając w Kościele. Już nie zatrzymując tylko dla siebie, ale głosząc Go światu. Dlatego dziś, w oktawie Wielkiej Nocy, w tym świętym czasie łaski, prośmy. Panie, wejrzyj na nasze serca. Wezwij nas po imieniu. Obdarz nas darem skruchy i łaską nawrócenia. Daj nam odwagę Piotra i miłość Marii Magdaleny. Spraw, byśmy nigdy nie szukali Cię pośród umarłych, ale żyli jako ci, którzy widzieli Pana. Amen. Alleluja!